Moja dziewczyna powiedziała, potrzebujemy przerwy, żeby zobaczyć, czy za sobą nie tęsknimy. Odpowiedziałem, rozumiem. Nie wiedziała, że planowałem się oświadczyć w przyszłym tygodniu. Pierścionek był już schowany w mojej szufladzie na skarpetki. Starodawny, szmaragdowy pierścionek, który kosztował mnie trzymiesięczną pensję. Rozmawiałem z jej ojcem przy piwie w jego ulubionym barze sportowym. Zarezerwowałem restaurację na naszą rocznicę na walentynki, a nawet ćwiczyłem przemowę w samochodzie podczas przerw obiadowych jak kompletny idiota. Ale kiedy Lisa posadziła mnie przy stole tego wtorkowego wieczoru z poważną i zażenowaną miną, mówiąc o potrzebie przestrzeni do rozwoju i odnalezienia siebie, po prostu spokojnie skinąłem głową. Nie spiesz się, powiedziałem, obserwując, jak nerwowo wierci się na srebrnej bransoletce, którą kupiłem jej na ostatnie święta. Wyglądała na autentycznie zmieszaną moim spokojem. Pewnie spodziewała się, że będę błagał, płakał, wygłaszał jakąś rozpaczliwą, pełną emocji mowę o naszych czterech latach razem i wszystkich naszych planach na przyszłość. Zamiast tego pomogłem jej spakować torbę podróżną, a nawet starannie poskładałem jej ubrania. Przez cały czas patrzyła na mnie, jakby czekała, aż się załamie. Następnego ranka, pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, poszłam prosto do jubilera w centrum i oddałam pierścionek. Dwa tysiące dolarów z powrotem na moje konto. Tak po prostu. Jubiler wyglądał na sympatycznego, ale nie zadawał pytań. Wtedy zrobiłam coś kompletnie szalonego. Kupiłam bilet w jedną stronę do Tokio, wyjeżdżając za dziesięć dni. Zawsze marzyłam o nauczaniu angielskiego w Japonii od czasów studiów, ale Lisa absolutnie nienawidziła tego pomysłu i ilekroć o tym wspominałam. Nazywała to ucieczką od prawdziwej, dorosłej odpowiedzialności i mówiła, że zachowuje się dziecinnie i nierealistycznie. Miała rozplanowane całe nasze życie. Dom na przedmieściach, dwójka dzieci, biały płotek. Najgorsze. Dwa tygodnie później stałam w Shibuya, przechodząc przez ulicę z jedną walizką i absolutnie okropnym japońskim. Znalazłam małą pracę nauczycielki w szkole konwersacyjnej w Akihabarze. Wynajęłam mieszkanie wielkości pudełka na buty ze ścianami cienkimi jak papier. Zaczęłam uczyć się języka od zera, korzystając z aplikacji na telefon i filmów na YouTube. Po raz pierwszy od lat życie wydawało się elektryzujące i nieprzewidywalne. Każdy dzień był przygodą. Tymczasem mój kumpel Jake na bieżąco informował mnie o drodze Lisy do samopoznania za pośrednictwem mediów społecznościowych. Codziennie wrzucała na Instagrama pułapki na pragnienie, co weekend odwiedzała różne modne bary z przyjaciółkami, ewidentnie żyjąc swoim najlepszym życiem singielki. Według Jake'a co jakiś czas pytała wspólnych znajomych, czy wszystko u mnie w porządku i wydawała się autentycznie zszokowana, że naprawdę wyjechałam z kraju. W trzecim miesiącu mój japoński w końcu był na tyle dobry, że mogłam prowadzić prawdziwe rozmowy, wykraczające poza zamawianie jedzenia. Wtedy poznałam Yuki na spotkaniu wymiany językowej w małej kawiarni ukrytej w Harajuku. Studiowała biznes międzynarodowy na Uniwersytecie Waseda, mówiła perfekcyjnie po angielsku i miała ten niesamowicie zaraźliwy śmiech, który sprawiał, że czułam ucisk w piersi. Zaczęłyśmy spotykać się dwa razy w tygodniu, żeby ćwiczyć języki, ale tak naprawdę po prostu zakochiwałyśmy się w sobie bez pamięci. Pewnego czwartkowego poranka, kiedy z Yuki piłyśmy kawę w supermarkecie i zajadałyśmy się tymi dziwnymi, puszystymi naleśnikami, mój telefon dosłownie eksplodował powiadomieniami. Popełniłam ogromny błąd. Tak bardzo za mną tęskni, że aż boli. Ta przerwa była najgłupszym pomysłem w życiu. Czy możesz proszę wrócić do domu? Potrzebuję cię z powrotem w moim życiu. Potem kolejna wiadomość. Widziałam post Jake'a o Japonii na swoim profilu. Naprawdę uczysz teraz małe dzieci? Cała ta sprawa jest absurdalna. I kolejna. Odpowiedz mi natychmiast. Musimy o tym porządnie porozmawiać. Nie możesz mnie ignorować w nieskończoność. Zrobiłam zrzut ekranu wszystkich wiadomości i pokazałam je Yuki, która przeczytała je uważnie z uniesionymi brwiami, po czym wybuchnęła tak głośnym śmiechem, że o mało nie wypluła kawy. Powiedz jej, że znalazłaś kogoś, kto nie potrzebuje przerw, żeby dowiedzieć się, czego chce, powiedziała perfekcyjną angielszczyzną, żartobliwie podkradając kęs mojego naleśnika pałeczkami. Więc odesłałam dokładnie to samo. Znalazłam kogoś, kto nie potrzebuje przerw, żeby dowiedzieć się, czego chce. Mam nadzieję, że w końcu znajdziesz to, czego szukasz. Odpowiedź Lisy nadeszła dosłownie po dwa minutach. Japonia i tak zawsze była kompletnie głupim pomysłem. Marnujesz całe swoje życie dla jakiejś absurdalnej fantazji, która nie przetrwa. Pokazałem Yuki gorzką wiadomość. Uśmiechnęła się tylko słodko i zapytała: powinnyśmy jej powiedzieć o naszym przyjęciu zaręczynowym w przyszłym miesiącu? Oboje zaczęliśmy się tak śmiać, że sprzedawca w sklepie spożywczym zaczął się na nas dziwnie patrzeć.